Wędzidełko podjęzykowe to temat, który spędza sen z powiek niejednej matki. Czy nie jest aby za krótkie? Jak wpływa na karmienie? Jak wpływa na mówienie? Tego wszystkiego dowiecie się dzisiaj w programie. Będzie również o samym podcięciu i jak długa jest rekonwalescencja. Cześć, jestem Beata i zapraszam do CLIRO. Dziś moje zaproszenie przyjęła pani dr Renata Popiołek, chirurg dziecięcy. Witam serdecznie.
Witam.
I dziś rozmowa będzie o wędzidełkach. Dlaczego? A to dlatego, że to jest temat, który bardzo Was, rodziców, nurtuje. Nurtuje również specjalistów, a my jako logopedzi często się z tą trudnością mierzymy na co dzień. Dlatego dziś najważniejsze pytania na temat wędzidełka właśnie zadam pani doktor. Przede wszystkim, co to jest to wędzidło, wędzidełko, jakiej nazwy powinniśmy używać?
Wędzidełko języka jest fałdem błony śluzowej, które jest umieszczone pod językiem i powoduje unieruchomienie języka albo na całej długości, albo w części tylnej. Wędzidełko jest błoną, której w jamie ustnej być nie powinno. Ono pozostaje na skutek niedokonanej apoptozy, czyli zaniku w pierwszym trymestrze ciąży. Natomiast jeżeli to wędzidełko nie zaniknie, to konsekwencje mogą się przekładać na wiele problemów w okresie niemowlęcym, kiedy zaczyna już dziecko formować kęsy i połykać stały pokarm, potem w procesie mówienia, no i w procesie i kształtowania uzębienia, i w procesie sprawności w obrębie jamy ustnej.
Mhm. Czyli wędzidełko jest błoną, w związku z tym nie możemy zakładać, że my jako logopedzi pracą logopedyczną czy inni specjaliści, że rozciągną nam to wędzidło, prawda? Do tego stopnia, żeby nagle język stał się funkcjonalny, kiedy taki nie był.
Ono na pewno ma swoją podatność na rozciąganie, ale zasadniczo wędzidełko nie rośnie. Język rośnie, jama ustna rośnie i bywa tak, że przy tych wędzidełkach tylnych dzieci w okresie noworodkowym nie mają problemów ze ssaniem, natomiast już po 2-3 tygodniach wyraźnie te problemy się pojawiają. Według obserwacji i statystyk Do miesiąca życia możemy obserwować do tego pierwszego miesiąca, czy ono się rozciągnie, czy nie. Ale problem jest inny. W tym czasie matka może albo nie uruchomić laktacji, albo ją stracić. I im wcześniej rozpozna się to wędzidełko, tym no, jest lepszy i szybszy efekt w prowadzeniu przede wszystkim tej wstępnej laktacji po urodzeniu.
Mhm. Czyli jak oceniamy to wędzidło, to tak naprawdę nawet rodzice czasami czy specjaliści biorą pod uwagę kształt języka. Czyli na przykład to takie charakterystyczne serduszko, które się tworzy przy próbach wysunięcia języka. Ale czy to jest jedyny wyznacznik skróconego wędzidła?
No to jest ten taki najbardziej widoczny, ale u tych pacjentów, którzy mają wędzidełka na całej długości. I takie wędzidełko jest przyrośnięte pod językiem, od czubka języka aż do nasady, a druga część tego fałdu jest przyrośnięta do dna jamy ustnej od śluzówki wyrostka zębodołowego żuchwy aż do nasady. I język przy takim wędzidełku jest praktycznie unieruchomiony. Znowu grubość tego wędzidełka, czyli szerokość tego trójkąta jest różna u tych dzieci i u każdego pacjenta inaczej dominują objawy. U jednych pacjentów jest większy problem ze ssaniem, u innych jest większy problem z połykaniem. To są wszystko indywidualne, osobnicze jakby problemy, natomiast każde wędzidełko w jakimś stopniu ogranicza jego funkcję języka.
Mhm. To tutaj mówiliśmy właśnie o tym takim pierwszego typu wędzidle przy tym serduszku, a tu pani doktor przygotowała dla nas taką specjalną makietę, tak, żeby pokazać, jakie typy tych wędzidełek my możemy wyróżnić i tak naprawdę z którymi możemy mieć największe trudności.
Makietę, tak. Możemy sobie wyobrazić, że to jest podniebienie, tutaj język, a to jest dno jamy ustnej. I wędzidełko jest tą błoną trójkątną, to mniej więcej wygląda w ten sposób, że i przyrośniętą krawędzią górną do języka, dolną do dna jamy ustnej. I tu akurat demonstruję wędzidełko tylne, czyli to, które jest Przyrośnięte do ujść ślinianek. Natomiast te wędzidełka całkowite, one się przyczepiają krawędzią do wyrostka, do śluzówki wyrostka zębodołowego żuchwy i sięgają do czubka języka. Także przez to, że ten trójkąt jest tutaj pod językiem, on uniemożliwia pionizację języka i uniemożliwia cofanie, przenoszenie pokarmu do gardła.
Czyli wtedy mówimy już nie tylko o zaburzonych funkcjach związanych z prawidłową mową, ale też prawidłowym połykaniem, tak?
Przede wszystkim ssanie, połykanie i musi być zachowana koordynacja trzech funkcji języka, która umożliwia prawidłowe ssanie, prawidłowe połykanie pokarmu i prawidłowe oddychanie, bo droga powietrza i droga pokarmu się krzyżują w gardle. Więc najczęstszym objawem tutaj u dzieci, u noworodków z krótkim wędzidełkiem jest właśnie utrudnienie ssania. Następnie, czyli matki skarżą się, że nie potrafią dziecka przystawić do piersi, że dziecko nie łapie brodawki. Niektóre dzieci z tymi krótkimi wędzidełkami mają problem z zassaniem smoczka. Kolejny problem to jest właśnie wytworzenie odpowiedniego podciśnienia w jamie ustnej. I to jest taki objaw, który dominuje często jako nadrzędny w wywiadzie, który uzyskuje od rodziców, od matki, że dziecko krztusi się przy karmieniu, że dziecko cmoka, że dziecko odrzuca pierś, denerwuje się, bo ono weźmie kilka łyków. Normalny cykl tych trzech funkcji to jest jedno ssanie, jedno połykanie, jeden oddech. Może być czasami dwa ssania, dwa połknięcia, jeden oddech. Ale już jak więcej mleka dziecko nabierze do buzi, bo nie umie tego mleka połknąć, no to wtedy może dojść nawet do zachłyśnięcia. I to są objawy, które są u noworodków, u niemowląt. W późniejszym okresie do rozpoznania takiego krótkiego wędzidełka, bo niektóre matki nie zgłoszą się do lekarza z tym problemem, czy do neonatologa, czy do neurologopedy, do logopedy. Nie pokieruje ich nikt Do chirurga na podcięcie i potem w wieku 6, 8, 10 miesięcy te dzieci nie potrafią połykać stałych pokarmów, tworzyć kęsa i te matki, które przychodzą ze starszymi dziećmi, zgłaszają, że dzieci jedzą tylko papki. Częstym objawem też, który kwalifikuje do wędzidełka, no to już jest taki kardynalny objaw, brak przyrostu masy ciała. I nieraz są diagnozowane te dzieci w różnych kierunkach, a wystarczy tylko podciąć wędzidełko i sprawa się zamyka. Od razu zaczynają przybierać na wadze, więcej jeść, więcej spać i konsekwencją też takiego niedojadania z powodu właśnie krótkiego wędzidełka jest to, że dziecko często jest głodne i jest często karmione niewłaściwie, bo ja zawsze zwracam rodzicom uwagę na jeden problem. Jak dziecko zasysa mleko w tym okresie noworodkowym, to jeżeli nie potrafi tego mleka połknąć z powodu krótkiego wędzidełka, mleko rozlewa się po ustach. I jak matka z pozycji leżącej to dziecko lekko spionizuje, to to mleko wylewa się z ust i ten objaw ulewania jest też właśnie często objawem krótkiego wędzidełka, zwłaszcza tego tylnego. I jeżeli mleko rozlewa się po ustach, to część glukozy z tego mleka szybko wchłania się pod językiem do krwi, podnosząc poziom cukru w surowicy i dziecko ma zaalarmowany ośrodek głodu, że już jest odpowiedni poziom cukru. Ośrodek głodu się wyłącza i w tym momencie wyłącza się ośrodek ssania. I takie dziecko po kilku minutach, po kilku próbach zassania mleka zasypia. Matka nie umie tego dziecka dobudzić, ale pół godziny później to dziecko znowu płacze, bo znowu jest głodne, bo ono nie dojadło i ten proces po prostu ubezwłasnowalnia matkę, bo ona jest bez przerwy zaniepokojona i przy karmieniu, bo to karmienie jest takie nerwowe.
Jest głodny.
Dziecko jak nie umie zassać, to ono się denerwuje, ono kręci głową, matka się denerwuje. Ten proces laktacji zostaje bardzo mocno zakłócony, zaburzony.
Nie ma prawidłowej cykliczności karmienia, nie ma prawidłowej cykliczności trawienia. Jeżeli mleko zostaje wlewane często do żołądka i nie zostanie tam ścięte przez kwas solny i pepsynę, to ono nie jest potem dobrze strawione. To prowokuje kolki i konsekwencje takiego krótkiego wędzidełka są bardzo utrudniają życie zarówno noworodkowi, jak i matce, bo uświadamiam zawsze matkom, że przez pierwsze 4 do 6 miesięcy dziecko podwaja wagę i ono musi wypić dziennie 15% swojej wagi. Jeżeli porównamy to u dorosłych, matka, która ma 50 kilo, musiałaby zjeść 7,5 kg dziennie pokarmu. To jest proces jak w laboratorium, jak w zakładach mleczarskich, <laughs> które pracują całą dobę na okrągło, ale ta ilość pokarmu, która musi być zassana, połknięta, strawiona, jest ogromna, więc tutaj każda niedogodność, każda nieprawidłowość bardzo zakłóca ten proces pobierania i pokarmu i jego trawienia.
Czyli ta ocena jest naprawdę niezbędna na początku, zaraz po urodzeniu.
Tak, bo można by zakładać, że te wędzidełka potem rzeczywiście można jakoś ominąć, bo to nawet nie to, że my je rozciągniemy, bo one przez te naciąganie naprawdę się nie wydłużą, nie. Natomiast
A język jeszcze cały czas rośnie i się pogarsza sytuacja.
język cały czas rośnie, ale mam pacjentów i 18-, i 20-letnich, i 30-letnich, którzy przychodzą z tym problemem. Do niektórych funkcji ten język się zaadoptuje. Ja zawsze porównuję język do buta, który trzeba udeptać i jakoś sobie radzą, bo rodzice naprawdę mają gorsze, czasami krótsze te wędzidełka niż ich własne dzieci, ale mówią wyraźnie, normalnie jedzą i funkcjonują z tym, nie mając nawet świadomości. No ale bywają tacy pacjenci, którzy przychodzą w dorosłym życiu albo z powodów ortodontycznych, bo nie da się im założyć aparatu, bo wędzidełko wtedy zawsze przeszkadza, dziecko wypchnie aparat taki nakładany, ortodonci nie są w stanie założyć, dopasować aparatu, jak wędzidełko podjęzykowe jest krótkie. No a w dorosłym życiu pacjenci gubią głoski. Jak mówią wolno, to mówią w miarę wyraźnie, ale już przy szybkim mówieniu, komentowaniu Zwłaszcza przychodzą pacjenci, którzy pracują głosem. Miałam pacjentkę, która zaczęła pracować w mediach społecznościowych. Wymagane było szybkie, wyraźne artykułowanie treści. No, powiedziała, że nie zatrudnią jej, jak nie podetnie wędzidełka. Był pacjent, który śpiewał w zespole. Dopóki grał na weselach, to mówi, nic mu nie przeszkadzało, ale jak zaczął nagrywać płyty, mówi, nie mógł tego słuchać. I przyszedł podciąć wędzidełko, także to może być problemem w dorosłym życiu również.
A co z takim przekonaniem, bo też trafiają do nas na konsultacje neurologopedyczne rodzice, którzy mówią, że usłyszeli, że albo u takiego maluszka właśnie tuż po urodzeniu się podcina, a później to trzeba czekać aż do drugiego, trzeciego roku życia.
Nie ma takich, nie ma wieku złego ani dobrego do podcięcia. To znaczy dobry jest, jak się rozpozna krótkie wędzidełko u noworodka czy niemowlęcia. Bo powiem tak, wędzidełko jest błoną, tak jak powiedziałam na początku, której pod językiem być nie powinno. Ona powinna zaniknąć i język w tej swojej obwodowej części powinien wykonywać właśnie te ruchy pionizacji i cofnięcia do tyłu z uniesieniem w ustach do procesu połykania, ssania najpierw, połykania, do procesu mówienia musi być wytworzone odpowiednie podciśnienie.
Pełnej przesunięcia.
I język musi się unieść, żeby to podciśnienie utrzymać. Jeżeli ten ruch jest no, ograniczony przez wędzidełko, no to wiadomo, że funkcja tego języka będzie też ograniczona. Także język jest, inaczej wędzidełko nie jest unerwione. Ono jest unaczynione, ale samo wędzidełko nie jest unerwione. Sam proces podcięcia nie jest bolesny. To jest proces no, stosunkowo krótki. Mógłby się zamknąć w trzech ruchach nożyczek. Nie trzeba dziecka do podcięcia wędzidełka ani usypiać, nie trzeba noworodków, niemowlęta znieczulać, ani miejscowo też. Także
Właśnie o to chciałam pytać, bo to jest najczęstsza obawa rodziców, że no jest zaburzona jakaś funkcja, mają tego świadomość. Na przykład dowiadują się później, że to wędzidło jest skrócone, bo wcześniej tego nikt nie oceniał, a dziecko jest w trakcie rozszerzania diety, no i widzą, że ma problem z transportem tego pokarmu i prawidłowym połykaniem, wtedy się zgłaszają. No ale ich duża obawa jest taka, że czy warto robić narkozę dla tak krótkiego zabiegu. A tutaj pani doktor nam to rozjaśnia, że nie trzeba, tak? Nie, to się ze sobą nie łączy. Pewnie w różnym wieku jest trudniej to po prostu wykonać.
Tak, bo też przychodzą właśnie dzieci, jak już przejdzie ten proces adaptacji języka do pewnych funkcji przyjmowania pokarmu, no to potem się zgłaszają rodzice wtedy, kiedy są problemy z mówieniem. I w tym momencie jest lęk, jest strach, jest świadomość tego dziecka, które każdą interwencję w jamie ustnej, nawet jak jest najlepiej przygotowane przez rodziców, że tak, że on się nie boi, że otworzy buzię, w momencie, kiedy zobaczy narzędzia, to zamknie buzię i jest taki zabieg fizycznie niemożliwy, on jest wtedy niebezpieczny. Natomiast wędzidełko w odpowiedniej pozycji, ustawiona głowa i przytrzymana przez rodziców, ale to nie jest siłowe, tylko ograniczenie ruchomości, żeby na ten moment, gdzie jest ostrze na tkance, żeby tą głową nie ruszył, bo język unieruchamiam sobie za pomocą narzędzia, ale nie na zasadzie zaciskania, tylko unoszenia specjalną szpatułką. To rodzicom mówię, że ten zabieg boli tylko rodziców, a trwa tyle, co odcięcie guzika. Także jest to taka przenośnia, ale wiadomo, że to jakoś tak przemawia do świadomości i rzeczywiście zawsze potem jest niepotrzebnie, żeśmy się tak bali.
Stresowali.
Tak.
Ale to fakt, że często trzeba przekonać rodzica, pokazać mu, tak jak pani doktor to zwykle robi u siebie w gabinecie, bo też widziałam i przyrządy, i rysunki, bo wtedy my jako rodzice nie sprzedajemy tego lęku swoim dzieciom, prawda?
Tak. Tak.
Jest dużo łatwiej nam przygotować to dziecko do zabiegu.
Mhm.
A jak długo trwa rekonwalescencja, bo to też są często obawy rodziców, i czy po samym zabiegu podcięcia powinny być wykonywane jakieś ćwiczenia?
Ja nie szyję tej rany po podcięciu wędzidełka. Krwawienie z takiej rany jest najczęściej minimalne. To może być 1-3 krople krwi, które nie mają przełożenia na jakieś konsekwencje ogólne dla pacjenta. To krwawienie ustępuje w ciągu 1 do 3 minut, no zdarza się czasami, że trochę no, do 5 minut, ale praktycznie to nie jest krwawienie tętnicze. Przy odpowiednim ułożeniu głowy do tego zabiegu praktycznie w tym wędzidełku nie ma żadnych innych elementów, które można by uszkodzić. I
Czyli jak długo pacjent nie może jeść, pić?
ja pozwalam nakarmić te dzieci już bezpośrednio w gabinecie albo jeszcze nawet przed wyjściem. To jest zresztą nawet w zaleceniach można karmić bezpośrednio po zabiegu. Wolę, jeżeli dziecko nie jest nakarmione przed zabiegiem. Nie wynika to z niebezpieczeństwa zachłyśnięcia czy jakiegoś wymiotowania, ale noworodek otwiera buzię sam, jak jest głodny. I jeżeli jest głodny, znaczy jeżeli nie jest najedzony, no bo on nie ma być głodny, ale nie ma być przed zabiegiem nakarmione dziecko, to łatwiej jest włożyć narzędzia i wykonać ten zabieg, bo on szuka, otwiera buzię i w tym momencie nie trzeba tego robić na siłę, bo dziecko jak noworodek, jak zamknie buzię, to nieraz mu jest ją naprawdę ciężko otworzyć. Także potem rekonwalescencja jest w odpowiedzi na to pytanie 2-3 minuty ustaje krwawienie, potem karmienie i teraz to, co jeszcze zawsze pokazuję. Noworodek właściwie je i śpi. No, nie musi płakać, jeżeli wszystko jest tak, że nie prowokuje niepokoju, nie prowokuje bólu. Więc zakładamy, że on je i śpi. Jak śpi, ma zamknięte usta. W ustach nie ma przestrzeni wolnej. Jak się zamyka usta, tam wszystko jest spasowane, jedna powierzchnia dotyka drugiej, nie ma wolnej przestrzeni. Żeby nie zrosła ta rana, bo w momencie, kiedy tutaj mamy ranę na dnie jamy ustnej i ranę na języku po podcięciu, to zamykając usta mamy ranę na ranie. I organizm ma takie właściwości, że już po 2-3 godzinach, jeżeli brzegi rany, świeżej rany dotykają do siebie, to taka rana się skleja. I jeżeli nie rozdzielimy brzegów rany fizycznie, to po 6 godzinach ta rana się już może zacząć zrastać. Dlatego ja zalecam przez pierwsze 2 doby unoszenie języka, najlepiej palcem, I rozdzielanie brzegów rany, tak żeby do nasady wejść i tą ranę rozdzielić.
Takim ruchem.
Tak, to nie jest masaż, bo masując można ześlizgnąć się po zroście. Natomiast pacjent ma w pozycji takiej należąco wejść w tą ranę i rozdzielić brzegi tej rany. To nie jest długi ruch, ale najważniejsze, żeby był efektywny. Czyli wchodzimy w ranę i dwa popchnięcia i to jest wszystko.
I nie pozwalamy, żeby się zrosło.
Nie pozwalamy na wzrost. Po dwóch dobach każda rana pokrywa się tkanką, pod którą się goi. Jak mamy ranę na skórze, to się ta rana pokrywa włóknikiem, który wysycha i tworzy się suchy strup. W ustach nie ma suchych strupów. Też rodzice nieraz są zaniepokojeni, bo widzą w ustach biały nalot. Ten biały nalot, on jest zawsze, już po dwóch dobach, nawet czasami szybciej, to jest włóknik, pod którym się rana goi. I on już zapobiega wzrostowi rany, ale pod spodem wytwarza się blizna, która też może ulec retrakcji, czyli obkurczeniu, bo organizm ma takie właściwości, że każdą dziurę, każdy ubytek powierzchni pokrywającej, czy to śluzówki, czy ubytek skóry, chce ograniczyć maksymalnie szybko, jak już przestaje rana krwawić, chce ograniczyć powierzchnię, więc jak mamy w ustach ranę w kształcie takiego rombu, to chce organizm zbliżyć brzegi, żeby jak najszybciej się zagoiło i to może spowodować znowu niewielkie ograniczenie ruchomości. No, później jest rola już <laughs> logopedów, którzy tą bliznę i rodziców rozmasowują.
Bardzo dziękuję za te obszerne informacje. Wiemy już, jak zbudowane jest wędzidełko, kiedy należy je obserwować wnikliwie, bo już od samego początku, że możemy wyróżnić różne typy i niekoniecznie ten pierwszy typ, który jest widoczny w postaci serduszka, najwięcej tutaj nam będzie robił szkody. Wiemy również, jak wygląda rekonwalescencja po podcięciu takiego wędzidełka. Mam nadzieję, że teraz rodzice będą mieli mniej obaw po zobaczeniu naszego programu. <laughs> Bardzo dziękuję Pani doktor za rozmowę, a my się widzimy za tydzień w kolejnym odcinku.